Moim i Państwa gościem jest pan senator Jan Maria Jackowski. Dobry wieczór panu.
Dobry wieczór panu, panie redaktorze, dobry wieczór państwu.
Bardzo dziękuję, że pan senator przyjął nasze zaproszenie, zwłaszcza że to jest dla nas wyjątkowy moment dla myPolitics, ponieważ to jest pierwsze wydanie programu MyNews, czyli pierwszego akademickiego, młodzieżowego programu informacyjnego. Proszę powiedzieć, czy pańskim zdaniem, może odchodząc na razie od takiej bieżącej polityki, czy pana zdaniem mamy dobre źródła informacji, czy serwisy informacyjne, czy media dzisiaj dobrze funkcjonują pańskim zdaniem?
No, mogę to powiedzieć jako człowiek, który przez wiele lat jest związany z mediami. Jestem dziennikarzem od ponad 40 lat z zawodu i muszę powiedzieć, że mamy w tej chwili przede wszystkim media tożsamościowe, tak? To znaczy nie mamy mediów, które są, czy bardzo niewiele jest takich mediów, które są jakby neutralne, starają się skoncentrować na jakości informacji i bardzo wyraźnie oddzielać komentarz czy opinię od czystej informacji. Natomiast mamy media tożsamościowe, które powodują tak zwane bańki informacyjne, to znaczy odbiorcy, którzy na przykład nie lubią rządu, no to określoną grupę mediów śledzą i tam szukają potwierdzenia i umacniają się w tym swoim przekonaniu, dlaczego nie lubią rządu. I odwrotnie, zwolennicy rządu czy partii rządzącej z kolei oglądają tak zwane swoje media tożsamościowe i utwierdzają się w przekonaniu, że opozycja jest bardzo szkodliwa dla Polski, jest antypolska i tak dalej, i tak dalej. I powstają takie bańki informacyjne, a to w pewnym sensie też i media społecznościowe pogłębiają, ponieważ no, są przecież grupy osób, które no, łączy jakaś wspólnota poglądów i wspólnie między sobą dyskutują, utwierdzając się w swoich przekonaniach. A to wszystko razem utrudnia tworzenie takiego otwartego forum debaty publicznej, które moim zdaniem jest potrzebne i umiejętności jednak prowadzenia dialogu i dyskusji, która jest nieunikniona w systemie demokratycznym i która jest pewnym miernikiem jakości demokracji.
Mhm. Miejmy nadzieję w takim razie, że myPolitics będzie właśnie poza tymi bańkami informacyjnymi, że będzie informować w sposób rzeczowy. Oczywiście to już ocena należy do państwa. Wróćmy do bieżącej polityki. Myślę, że bardzo ważnej, zwłaszcza dla Polaków. Adam Glapiński prezes NBP, miał wczoraj konferencję prasową. Niektórzy twierdzą, że dosyć taka barokowa, dosyć barwna.
Niedługo, już nawet w przyszłym tygodniu Sejm ma głosować nad tym, czy prezes Glapiński będzie prezesem przez kolejne 6 lat banku, naszego Narodowego Banku Polskiego. Proszę powiedzieć, czy Pana zdaniem to jest dobra kandydatura, zwłaszcza że pojawiają się informacje, tutaj RMF FM podał informację, że Adam Glapiński, jeżeli patrząc pod względem prawnym, nie może startować na drugą kadencję, ponieważ był już w zarządzie wcześniej Narodowego Banku Polskiego. Jak pan skomentuje te informacje?
No tutaj jest spór prawny, jak należy rozumieć te dwie kadencje i możliwość zasiadania w zarządzie banku przez dwie kadencje, co określa ustawa. Ja tutaj pomijam ten aspekt, no bo tutaj pewnie prawnicy i eksperci będą dyskutować na ten temat. Na pewno jest to okoliczność niedogodna dla obecnego prezesa, ponieważ nawet jeżeli zostanie wybrany, no to będą zawsze wątpliwości, czy ten wybór był lege artis. Natomiast moim zdaniem kandydatura prezesa Glapińskiego nie jest dobra dla obozu, pomijając dla Polaków, dla których Adam Glapiński jest twarzą ich problemów, drożyzny, podwyższanych rat kredytów, topnienia oszczędności, jeżeli ktoś zgromadził jakiś kapitał i tego typu sytuacji, na które codziennie Polacy narzekają. To warto zwrócić uwagę, że z punktu widzenia obozu rządzącego osoba, która właśnie sobie kumuluje jakieś negatywne odczucia znacznej części społeczeństwa, no nie jest dobrą wizytówką dla obozu rządzącego. Może dam taki przykład. Część aparatu pisowskiego uważała, że no jeżeli kredyty, no to to są przeważnie telewizowie TVN-u, ludzie, którzy i tak na PiS nie głosują, to są ci młodzi zamożni, którzy wzięli kredyty, chcą w to mieszkanie dojść, czy na jakieś inne cele. I tak nie będą głosowali na PiS, więc straty są niewielkie. Ja przedstawiam sposób myślenia, pozostawiam to oczywiście bez komentarza naszym odbiorcom. No ale się okazuje, że przede wszystkim te osoby najmniej zarabiające, które na przykład mając kredyt, który spłacały w wysokości 1200 zł miesięcznie, w tej chwili, gdy dochodzi ta rata do 2000, a mają bardzo niskie dochody i ledwie wiązali koniec z końcem przy spłacie 1200 zł, to są w bardzo trudnej sytuacji i to często są właśnie wyborcy Prawa i Sprawiedliwości. I drugi przykład, no na przykład grupa seniorów, emerytów, osób już starszych, osób, które przez taki miały nawyk przez całe życie, że starały się z każdej pensji odkładać trochę na czarną godzinę i zgromadziły jakiś mniejszy lub większy kapitał i w tej chwili słyszą, że codziennie ten ich kapitał traci na wartości i ten dorobek życia traci na wartości. I tak to jest niemała grupa i to też w znacznej mierze są wyborcy Prawa i Sprawiedliwości, osoby, które nie są biznesmenami, nie są inwestorami, nie prowadzą działalności gospodarczej. Pracowały te osoby w budżetówce, w edukacji, w szkolnictwie, no w sektorach, nazwijmy to, tych budżetowych. Miały jakie takie dochody, lepsze, gorsze, no coś tam sobie odkładały, no i chciałyby te osoby na jesień życia mieć pewien komfort życiowy, że nie będą w sytuacji, kiedy im zabraknie środków na podstawowe potrzeby. A tu nie tylko inflacja, ale też topnienie tych środków. Więc z tego punktu widzenia upieranie się przy kandydaturze Adama Glapińskiego no jest strzelaniem sobie w stopę, mówiąc tak obrazowo, ze strony obozu rządzącego. Czy Adam Glapiński ma te 231 głosów, które jest potrzebne do jego wyboru? Trudno mi w tej chwili powiedzieć. Różne opinie na ten temat krążą. Plus dodatkowo to, co pan przed chwilą zacytował, no te wątpliwości prawne, które się pojawiły i też taka zawoalowana krytyka pana prezydenta, że pan prezydent, składając ten wniosek, jakby nie rozstrzygnął tej sprawy do końca i zignorował te wątpliwości prawne właśnie odnośnie tej liczby kadencji, które może dana osoba pełnić w zarządzie Narodowego Banku Polskiego.
Mhm. Ale proszę powiedzieć w takim razie, jeżeli pan, no to co pan powiedział, że pan prezes Glapiński wykonuje takie ruchy, które są szkodliwe również dla wyborców PiSu, dlaczego Prawu i Sprawiedliwości nie spada teraz poparcie? Można by było zadać takie pytanie. Znaczy, zarazem pan mówi o dramacie, no bo to jednak trzeba powiedzieć, jeżeli raty wzrastają na przykład o 100%, niektórym osobom prawie 100%, to jednak jest to duży problem dla wielu, wielu, myślę, osób.
Bardzo wielu. To jest naprawdę dramatyczny problem. No ja się codziennie spotykam z takimi osobami, no, które po prostu no, nie ukrywają swojej rozpaczy. No to nie jest sytuacja.
A zarazem Prawo i Sprawiedliwość wciąż prowadzi w sondażach, to może jednak nie ma tego przełożenia wyborczego.
Panie redaktorze, tu dwie uwagi, a może nawet i trzy odnośnie sondaży. Po pierwsze, te sondaże, które są dzisiaj publikowane, to nie jest taka fotografia, że to jest aktualny stan nastrojów. One nawet jak były robione 2-3 dni temu, te sondaże, to tak naprawdę odzwierciedlają stan sprzed miesiąca, sprzed 5 tygodni. To jeszcze był okres, kiedy znaczna część opinii publicznej w sposób szczególny była zainteresowana i śledziła wszelkie doniesienia, jeżeli chodzi o wojnę na wschodzie.
A pańskim zdaniem zgodzi się pan ze słowami Krzysztofa Brejzy, że Adam Glapiński doprowadził do wystrzału inflacji? Zgadza się pan z tym?
No, niewątpliwie jest twarzą tego, co w tej chwili widzimy. No, widać też wyraźnie, może rozszerzę opinię pana senatora Brejzy, widać wyraźnie, że w obozie Prawa i Sprawiedliwości problemu inflacji nie doceniano, tak? Nie spodziewano się, że ona tak wysoko wystrzeli, bo ona rzeczywiście już w kwietniu 12,3%, tak? Czyli jesteśmy w tej górnej półce krajów europejskich, które mają największą inflację. Może nie największą, ale jedną z największych. I widać wyraźnie, że to jest problem, który zaczyna być bardzo poważnym problemem politycznym. Co więcej, rząd usilnie usiłuje wymyśleć jakąś formułę, żeby jednak osłonić osoby, które zaciągnęły kredyty i nie są w stanie już, czy są na granicy wydolności swoich finansowych, żeby je spłacać. Więc tu się pojawiają jakieś koncepcje, zapowiedzi są pana premiera. To jest najlepszy dowód, że również w badaniach wewnętrznych, socjologicznych, które są prowadzone przez ośrodki pracujące dla rządu, ten problem zaczyna się przejawiać. Co więcej, proszę zauważyć, że w tej chwili inflacja wychodzi na pierwszy plan debaty publicznej. Wszystko, co jest z nią związane, tak? Drożyzna, inflacja, raty kredytów, stan gospodarki, schłodzenie gospodarki, czy będziemy mieli stagflację, czy nie, dyskusje ekonomistów, opinie różne, które w przestrzeni publicznej krążą. Wszystko to staje się tematem numer jeden debaty publicznej w Polsce, a wojna u naszego wschodniego sąsiada i agresja rosyjska schodzi trochę na plan drugi. I to jest też okoliczność niedobra z punktu widzenia sondaży i oceny obozu rządzącego, bo na początku w obozie rządzącym liczono na to, że ta wojna zamrozi pewne te codzienne problemy Pegasusa, inflację, Polski Ład, system podatkowy, no te tematy, które dominowały w debacie publicznej przed 24 dniem lutego tego roku, a w tej chwili to się zaczyna odmrażać. I proszę zauważyć, że pan pytał mnie o te sondaże, że te sondaże nie skoczyły wbrew oczekiwaniom, że zazwyczaj następuje efekt flagi i w sytuacji zagrożenia wojennego, jakichś bardzo poważnych takich perturbacji, no to opinia publiczna koncentruje się wokół obozu rządzącego. Owszem, Te sondaże były niezłe, ale one nie wystrzeliły w górę. Być może zamroził się efekt odpływania tych wyborców i to było spowodowane tą wojną na wschodzie. Także te wszystkie czynniki pokazują, że te sondaże prawdopodobnie będą coraz mniej korzystne dla obozu rządzącego. I z tego punktu widzenia właśnie tutaj wybór prezesa Glapińskiego, który niejako stał się twarzą, prawdopodobnie prędzej, nawet jeżeli on zostanie wybrany, no to będą się pojawiały pewnie hasła, jak swego czasu było hasło Balcerowicz musi odejść, no to pewnie będzie hasło Glapiński musi odejść jako synonim pewnego sprzeciwu i niezgody na pewien typ polityki gospodarczej.
No panie senatorze, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu zobaczymy, czy Glapiński będzie musiał odejść, a już dzisiaj dziękuję panie senatorze za tą rozmowę i za pańską opinię. Moim państwa gościem był
Dziękuję, miłego wieczoru życzę.
pan senator Jan Maria Jackowski, senator niezależny. Dziękuję bardzo.